Hejka, tu Mimi. Sorry, że mnie nie było przez 3 tygodnie, ale byłam na koloniach. W sumie one trwały tylko 2 tygodnie, ale mniejsza z tym. I dzisiaj Wam pokażę moją kolekcję figurek psów. No, wiecie. Pierwszy to jest taka skarbonka. Niestety nie ma oczu, bo wypadły mu. Tak, to jest moja skarbonka aktualna na drobniaki. Miedziaki. Nic nie widać. Oj, sorry. <laughs> Taka. Drugim jest ten sznaucer. On tutaj, no, łapka mu się stukła tylna. Kupiłam go dla mojego piesa. Jak była na wakacjach. No, na obozie. Trzecia figurka to taki welcome. Jego, no, dostałam od koleżanki. Jest piękne. To jest też chyba terierek. Następna jest taka drewniana figurka, którą sobie na Roztoczu kupiłam. Też piesek? Chyba. Tak, pies. <laughs> Kolejny to też taki terierek. On ma kość. Właśnie ja lubię takie, no, gdzieś takie figurki psów. Gdzieś w typu, że mają w pysku kości i tak dalej. I takie obroże fajne. No bardzo lubię takie figurki. Kolejna jest taka figurka, którą na loterii wygrałam za złotówkę. Serduszko, to są też chyba terierki. Kolejna jest figurka terriera rosyjskiego, chyba. Tak, to jest terrier rosyjski. No przynajmniej mi się tak wydaje. Na wystawie kupiłam w Lublinie. On jest z modeliny, gdyż ogon ma taki gładki. Następną figurką jest taki dalmatyńczyk. No taki z kamyczka. Teraz ostatnio było modą takie psy chyba. To jest mojego brata taki brelok z modeliny. Husky, też na wystawie został kupiony. Tu są takie trzy małe pieski. I tu są takie dwie z Gigi Love. One też się częściowo zaliczają do kolekcji. Więc tak wygląda cała moja kolekcja. No i jeszcze taki duszek. <laughs> To pa!